Witam wszystkich w dzisiejszym odcinku Szwecją. Jak można zaobserwować, samoloty, gdyż niestety czołgi nie idą i raczej nie będą szły. Ale to nic, bo w zasadzie od, od jutra, czyli kiedy ten filmik wleci, mam przerwę od, od War Thundera tak do końca tygodnia, więc, więc sobie odpocznę, bo już się zacząłem dosyć poważnie irytować tym, że podstawowe błędy ciągle popełniam i nie za bardzo z nich wychodzę, co jest niebywale głupie. <clears throat> No, ale jakoś to tam y, będzie. I tak jak widać, bitewka samolotowa. Lecę sobie maszyną B dwieście trzydzieści dziewięć. Bitwa będzie wygrana, bo przegranej bym nawet nie pokazywał, bo szkoda, szczerze mówiąc. Kolejne filmy, czyli film piątek, sobota, niedziela. Najprawdopodobniej będą to filmy, raczej na pewno będą to filmy nagrane na zapas. I nie będą to filmy z walk. To jest ostatni film z walk. Kolejne to będą testowane maszyny po prostu na polu testowym. Czyli tam jakieś wybiorę sobie maszyny, które niedługo będę miał, czyli taki na przykład B M P, B M P któryś tam, bo to już nie pamiętam dokładnie nazwy. Go sobie przetestuję i ten czołg będzie pokazany najprawdopodobniej w piątek albo w któryś inny dzień tygodnia. I oprócz niego będą jeszcze inne maszyny premium, testowanie ich możliwości i tak dalej, gdyż no, niestety nie wychodzą mi bitwy i, no i raczej nie wyjdą, nie ma co się oszukiwać, raczej nie wyjdą. Dlatego wolę już nagrać te testowanie, niż żeby po prostu nic nie było, bo jak nic nie ma, to wiadomo, że algorytm YouTube'a bardzo ucina zasięgi, więc no już wolę mieć cokolwiek niż nie mieć, nie mieć nic w tym przypadku. Co niestety będą, będą maszyny testowane tylko i wyłącznie na, od piątku w zasadzie do dni kolejnych, do poniedziałku, bo wtedy wracam, że tak powiem, z nagrywaniem. I tutaj jak widać uszkodzony zbiornik paliwa, odpaliłem sobie dymek, żeby to jakoś zamaskować, tak żeby nie było widać do końca tego uszkodzonego zbiornika, więc jako tako to wyszło, tylko że i tak musiałem na bazę wrócić niestety, więc co niestety. No i to w zasadzie można by powiedzieć, że to jest koniec bitwy, to już się nic nie stanie. To jest też koniec odcinka najprawdopodobniej, jeżeli dobrze mi się wydaje. To już za wiele nie zostało tego odcinka. I w zasadzie mój komentarz może zostać nawet ucięty w tym momencie, więc dziękuję za oglądanie. No i tak jak mówię, testowanie będzie potem, testowanie.